Uśmiechnijcie się, brygada, hej! Co tacy smutni jesteście?
Że my potrzebujemy teraz stwierdzenia ważności.
Czy pan jest poważny, panie premierze, kiedy pan mówi o tym, że nastąpiła profesjonalizacja zarządzania majątkiem publicznym w Polsce?
Warto zaufać rządowi 15 października.
A może myślicie, że 16% więcej wydaliśmy na obronę?
Pół Polski czekało na ten dzień. Ja nawet przełożyłam wizytę u fryzjera, żeby nie przegapić nawet minuty tego wspaniałego wydarzenia. Ale czy było warto? No jeszcze pytasz? Pewnie, że było warto. A dzisiaj ci to udowodnię. Politykę śledzę od dawna, ale czegoś takiego już dawno nie widziałam. Jesteś na kanale A to Ciekawe. A dzisiaj streszczę wam to, co się odwaliło na dzisiejszym wotum zaufania. Zanim zaczniemy, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę. Przypominam, że specjalnie dla was przełożyłam fryzjera. No chyba coś mi się za takie poświęcenie należy. Zostawiłeś? Jeśli tak, to bez przedłużania lecimy z tematem. Rzadko zdarza się, że możemy oglądać rozpad rządu na żywo. Kiedy na to patrzyłam, to miałam wrażenie, że patrzę na jakąś wielką grupę terapeutyczną, a większość osób zabierających głos jest chyba na rencie. Ale zacznijmy od początku. Oczywiście jako pierwszy głos zabrał najwybitniejszy Polak, Donald Tusk. Jedno trzeba mu przyznać, w przemowy to on potrafi. Już prawie mnie przekonał. Chyba nikt nie potrafi opowiadać kłamstw i półprawd tak sprawnie jak Tusk. Gdybym miała skomentować wszystkie głupoty, jakie powiedział, to musiałabym chyba siedzieć tu do jutra. Dlatego skupię się tylko na największych opałach. Teraz Tusk próbuje nas przekonać, że to właśnie ich rząd jest odpowiedzialny za wszystkie sukcesy. Jak dla mnie to jest już wyższy poziom bezczelności, ale wiadomo, tonący brzytwy się chwyta i jakoś trzeba się bronić. Teraz okazuje się, że nie tylko dzięki nim mamy 800+, ale również to oni bohatersko inwestują w naszą obronność. Już jakiś czas temu twierdzili, że to oni są odpowiedzialni za budowę muru, mimo że jeszcze jakiś czas temu Tusk wzbraniał się przed tym rękami i nogami. Teraz próbują nam wmówić, jak to oni dbają o nasze bezpieczeństwo.
Umiałby odpowiedzieć na pytanie, o ile wzrosły wydatki na obronność. Ten najbardziej prosty, ten najbardziej oczywisty wymiar naszego bezpieczeństwa. Pierwszego roku rządów koalicji 15 października w porównaniu do ostatniego roku rządów PiS-u. Jak myślicie, o ile wzrosły wydatki, czyli realnie wydane pieniądze na obronę polskiego terytorium, polskiej granicy, na polską armię? Jak myślicie? 6%? A może myślicie, że 16% więcej wydaliśmy na obronę? Nie, wydaliśmy w ciągu jednego roku, 24 do 23, więcej na obronę, na polską armię o 67%. O
Pamiętacie, jak fragmenty rakiety spadły na Polskę, a Kosiniak-Kamysz mówił, że jakoś tak wyszło, że to przegapili? Jeśli nie potrafią zauważyć czegoś takiego, mimo że byli przed tym ostrzegani, to ciekawe, czy zauważyliby pocisk balistyczny. Obawiam się, że mogłoby być ciężko. Ta mała anegdotka najlepiej udowadnia, jak im idzie ta cała obrona.
Od koalicji nawet odszedł ich pionek Szymon Hołownia, który w trakcie wotum zwołał konferencję prasową, na której zaczął grać do drugiej bramki i w końcu powiedział, że to Karol Nawrocki jest legalnie wybranym następnym prezydentem Polski.
Inne czynności. To nie jest taka, to jest bardzo ważne rozróżnienie, że my potrzebujemy teraz stwierdzenia ważności. O tym bardzo precyzyjnie mówi chyba 125 artykuł Konstytucji, że my potrzebujemy teraz stwierdzenia ważności, żeby ten wybór uznać. Konstytucja uruchamia się w momencie stwierdzenia nieważności wyboru prezydenta, jeżeli takie orzeczenie zostałoby wydane, i wtedy rzeczywiście marszałek Sejmu, to jest opisane precyzyjnie w Konstytucji, może sprawować kompetencje prezydenta.
Chyba zrozumiał, że z koalicją nie ugra za wiele i uznał, że pora zmienić barwy. Pewnie skończy się to tak samo jak Tusk puszczający oczko do Mentzena, ale co szkodzi spróbować. Jest już tak skompromitowany nawet w oczach swoich własnych wyborców, że nic mu już nie zaszkodzi. A kto wie, może uda mu się utrzymać w polityce. Oczywiście nie były to jedyne słowa krytyki, jakie Tusk usłyszał. W sumie dziwię się, że się tam nie popłakał, ale na pewno było blisko, bo w pewnym momencie uznał, że to pieprzy i sobie poszedł. Chyba nie muszę tego komentować. To jest chyba ta nowa jakość w polityce. Sam zapowiada, że bierze się do pracy, a pierwsze co robi, to wychodzi z własnego wotum zaufania. Kiedy pojawia się jakakolwiek krytyka, to Tusk się obraża jak mała dziewczynka. Ale szczerze to mu się nie dziwię, że nie wytrzymał. Jechali tam po nim aż miło. Mam wrażenie, że niektórzy całe życie czekali na taką okazję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie premierze, strasznie się pan denerwował, a nawet straszył sądami, kiedy przypominano panu pańską wypowiedź Für Deutschland. Ale spójrzmy na fakty, o których pan tutaj nie mówił. Otóż, panie premierze, minister w pana rządzie, i to w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, oczerniła Polaków, mówiąc, że to oni budowali obozy. Pan na to nie zareagował, pan to zbagatelizował. Dalej w świecie się mówi o tej wypowiedzi. Ta sama minister zlikwidowała wszystkie programy godnościowe dla Polaków w Ministerstwie Edukacji do tego stopnia, że polskie dzieci z polskich szkół w Chicago w tym roku musiały lecieć Lufthansą, panie premierze, do Polski, bo LOT dawał im bilety 3000 zł droższe. Zlikwidowaliście możliwość działania reaktora Maria produkującego radioizotopy w 10% dla świata. W tym samym czasie kto otwiera produkcję radioizotopów? Niemcy. Panie premierze, pominął pan fakt służenia jednak interesom niemieckim, a nie polskim w swoim przemówieniu. Pytanie jest takie, dlaczego pan nie uniesie się honorem i nie poda się do dymisji, zamiast składać głupi wniosek o wotum zaufania?
Dziękuję bardzo, panie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i proszę pani.
Dziękuję bardzo.
Jak na polskiego premiera, to Tusk jakoś podejrzanie często podejmował decyzje, na których zyskiwali nasi zachodni sąsiedzi. Oni się jeszcze dziwią, że ich kandydat przegrał? Może jeśli wybory nie odbywałyby się w Polsce, tylko w Niemczech, to Trzaskowski zmiótłby Nawrockiego, ale jakimś dziwnym zrządzeniem losu Polacy chcą, aby rządził nimi ktoś, kto stawia polskie interesy na pierwszym miejscu.
Chyba nikt nie liczył na to, że politycy Prawa i Sprawiedliwości nagle będą bronić Tuska. Ale najlepszym dowodem na to, jak bardzo w dupie jest koalicja, jest fakt, że nawet lewicowi politycy po nich jadą.
Oczekiwanej strony.
Panie premierze, półtora roku temu narzekał pan na deficyt powagi w polskiej polityce, więc chciałem zapytać po dzisiejszym przemówieniu, czy pan jest poważny, panie premierze, kiedy pan mówi o tym, że nastąpiła profesjonalizacja zarządzania majątkiem publicznym w Polsce? Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w kluczowych spółkach zatrudnia się rodziny polityków PSL-u? Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w totalizatorze sportowym zatrudniacie internetowych hejterów działających na rzecz Platformy Obywatelskiej? Że to samo dzieje się w Polskim Holdingu Nieruchomości? A może tą profesjonalizację widać w zarządzaniu polską nauką, w tym, co działo się wokół instytutów badawczych, wokół badania sztucznej inteligencji? Albo w reaktorze Maria, jedynym naszym reaktorze wyłączonym przez nieudolność w zarządzaniu. Panie premierze, jeżeli pan uważa, że dzisiaj w Polsce są transparentne, uczciwe konkursy i że to w ten sposób dobierani są ludzie do zarządzania majątkiem publicznym, to mam dla pana złą informację. Albo pana ktoś wprowadza w błąd, albo żyje pan w jakimś innym świecie.
Dziękuję bardzo. Pytanie zada poseł Jarosław.
Prywatyzacja idzie tak dobrze, że zaraz PKP Cargo weźmie i pierdolnie. To jest chyba najlepszy dowód na to, jak dobrze na Polskę wpłynęły zmiany wprowadzone przez uśmiechniętą koalicję. Bardzo możliwe, że jeszcze trochę i znów zaczną planować wyprzedawanie polskich spółek, tak jak kiedyś próbowali zrobić z Lotem. Nie znaczy to oczywiście, że nikt ich nie bronił. Osoby te oczywiście były w mniejszości, ale kilku odważnych się znalazło. Jak możecie się domyślać, obrona nie szła im za dobrze.
Jest debata nad wotum zaufania. W związku z tym trzeba powiedzieć, dlaczego warto zaufać rządowi 15 października, jakie są osiągnięcia rządu oraz sejmowej większości koalicyjnej. I przede wszystkim warto również powiedzieć, że to jest taki moment, w którym trzeba podkreślić to, czego wcześniej nie zrobiono. I podam to na prostym przykładzie. Mowa o ustawie Jasne zarobki, o prawie do informacji o wysokości wynagrodzenia w ogłoszeniach o pracę. Składałem ten projekt w ósmej kadencji i PiS niestety ten projekt zamroził, no bo nie chcieliście, żeby w ogłoszeniach o pracę było wiadomo, ile będziecie zarabiać. Zresztą tych ogłoszeń można było na darmo szukać. Składałem go w dziewiątej kadencji. To pani marszałek Witek wrzuciła go do zamrażarki, zakopała go i projekt nie zobaczył światła dziennego. Natomiast teraz, kiedy większość jest po stronie demokratycznej, ten oto projekt został uchwalony i każdy młody Polak, każda kobieta w Polsce, każdy z 16 milionów pracowników będzie miał prawo do tej informacji. Warunek jest tylko jeden, Poproście prezydenta Dudę, żeby to podpisał.
Zembaczyński to jednak świetny polityk. Podczas gdy pojawiają się poważne zarzuty dotyczące obronności i gospodarki, to on nagle wyjeżdża z tym, że teraz będzie wiadomo, ile będziemy zarabiać przed rozmową o pracę. Nie zrozumcie mnie źle, jest to spoko sprawa, ale czy fakt, że udało im się to wprowadzić, jest dowodem, że są kompetentni, podczas gdy jest tyle nierozwiązanych problemów, które dotykają każdego z nas? Chyba wszyscy się zgodzimy, że w Polsce nie jest kolorowo, a kiedy oni jako ich największy sukces wybierają coś, co wcale nie jest aż tak palącym problemem, ponieważ i tak takie ogłoszenia bez widełek nie cieszą się wielką popularnością. Fajnie by było, jakby zajęli się służbą zdrowia albo naszym bezpieczeństwem. Niestety teraz bardziej przypominają ludzi bawiących się w politykę niż realne głowy państwa, które każdego dnia podejmują decyzje wpływające na miliony osób. W sumie to nawet śmieszne, że rząd przez 5 godzin dostawał opierdol mocniejszy niż ty po tym, jak matka wróciła z wywiadówki. Kiedy na to patrzyłam, to zastanawiałam się, jak to możliwe, że jest tego aż tyle. Szczerze to nie wiem, jak to możliwe, że rządzą nami takie ameby, które praktycznie przy każdej okazji udowadniały, że nie nadają się do pełnienia swoich funkcji. Mam wrażenie, że równie dobrze zamiast nich mogłaby być tam maszyna losująca z lotto i ona i tak poradziłaby sobie lepiej, bo czasami fartem podejmowałaby dobre decyzje. Jest to chyba pierwszy raz, kiedy uśmiechnięta koalicja przestała być uśmiechnięta.
Uśmiechniętych jest znacznie więcej. Uśmiechnijcie się, brygada, hej! Co tacy smutni jesteście?
Szkoda, że dopiero teraz, ale lepiej późno niż wcale. Miejmy nadzieję, że wyciągną jakiekolwiek wnioski na przyszłość i w końcu wezmą się do roboty. Co ty sądzisz o całym tym wotum? Jesteś zadowolony z wyniku? Jest coś, co sam chciałbyś powiedzieć do Tuska z sejmowej mównicy? Jeśli tak, to napisz to w komentarzu. Może przeczyta. Byłeś na kanale, a to ciekawe. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, bo jeśli tego nie zrobisz, to może się okazać, że twoja druga połówka naskoczy na ciebie tak mocno, jak Czarnek na Tuska. Dzięki za dzisiaj. Ja muszę się już z wami żegnać. Do następnego, pa pa!